Już po raz 26 odbył się bieg uliczny imienia Wojciecha Korfantego. Start miał miejsce w Katowicach na placu Sejmu Śląskiego, natomiast meta znajdowała się w Siemianowicach Śląskich, w mieście, gdzie urodził się Korfanty.
Bieg Korfantego to tak naprawdę wyjątkowy bieg, bo to i aspekt sportowy, i rekreacyjny. Masowość biegania jest dzisiaj znana, wszyscy uprawiają ten sport i bardzo dobrze, ale tu mamy jeszcze jeden aspekt bardzo istotny i to nas cieszy, że ten aspekt historyczny przypomnienia postaci Wojciecha Korfantego i połączenia dwóch miast, miasta, w którym się urodził, Siemianowic Śląskich, Katowic, w którym rozwijał, pracował, swoją karierę polityczną realizował i walczył przecież o polskość Śląska tutaj właśnie w Katowicach. Łączy to nasze dwa miasta, łączy też biegaczy w tej pięknej idei, tym bardziej, że w tym roku obchodzimy przecież pierwszy z trzech setnych rocznic Powstań Śląskich, czyli setną rocznicę pierwszego Powstania Śląskiego.
Pomimo nie najlepszej pogody bieg zgromadził dużą liczbę uczestników. Wzięło w nim udział ponad 1400 biegaczy.
Mimo że pogoda nie jest dobra, może do maratonu nawet niezła, bo jest chłodno, ale ludzie są bardzo rozentuzjazmowani, bo również wiedzą, jakiej pamięci to służy, ich bieganie na takiej właśnie trasie.
Nie korzystać, aby te autobusy wyjechały w odpowiednim czasie, aby potem nie blokowały trasy i aby Państwo mogli od razu po zakończeniu biegu odbierać swoje rzeczy.
To był wielki człowiek.
Przypomnę jeszcze, że numer, który Państwo otrzymali, oddając rzeczy w autobusach szatniowych, nie są równoznaczne z numerami startowymi.
Musimy sobie o tym ciągle przypominać, bo to był wielki Ślązak, wielki Polak i wielki Europejczyk. Dzisiaj po tylu, tylu latach te hasła Ślązak, Polak, Europejczyk są ciągle najważniejsze dla nas.
Pamiętamy, ogniowy. A jeszcze chwila na przygotowania.
I myślę, że tożsamość Śląska opiera się właśnie na takiej świadomości, jaką miał Wojciech Korfanty.
Startujemy 11 jako pierwsi. Startujemy jeszcze raz. Przypomnę uczestnikom na wózkach.
On nas wszystkich tego nauczył.
Aby znaleźć się na mecie, uczestnicy biegu musieli pokonać dystans 10 km.